Sponsorem programu jest Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Piotrek Żyła, pięciu zawodników do końca i Piotrek już odchodzi, a był na drugim miejscu. Zatrzymujemy Piotrek, mówimy, ty, przecież zaraz możesz medal zdobyć. Nie, gdzie ja medal? Skąd wiedziałeś ten legendarny nos, ta legendarna czutka?
No tak, za dużo było, za dużo było straty po pierwszej serii, poza tym wiem, jaki skok pierwszy skoczyłem, no, no ciężko było o medal, także no tu, no wiadomo, że też nie trzeba było jakoś bardzo, ale trzeba było dwa razy skoczyć. <laughs>
Z Tomasem rozmawialiśmy, Thurnbichlerem, i mówi, Piotrek w pierwszej serii zbyt agresywnie. Ty masz podobne odczucia?
No dopiero mi powiedział, że to, że to średnia jest, a ja myślałem, że to duża.
Poszedłeś full gas?
<laughs> Może nie full, ale do przodu. <laughs> Nie, trochę, trochę właśnie przesadziłem za wcześnie, za wcześnie i, i no prze, prze, przeleciało mi, no i brakło mi wysokości, no wiadomo, później szybkości, rotacji, w sumie wszystkiego.
No a ten drugi, to ci wszystko w tym pasowało, czy tam czułeś poduchę powietrzną po prostu?
Drugi był taki jak umiem, no. <laughs>
Najlepszy, najlepszy Piotr Żyła, najlepsze wydanie.
No, można tak powiedzieć, że, że tak, to był taki, to był taki, można powiedzieć, z lepszego repertuaru i właśnie, no, sam się nie spodziewałem, że i w, la- i w czerwcu tak potrafię skakać, <laughs> ale przygotowałem się na te zawody, bo tak sobie myślę, no jak już mam skakać, no to się wezmę za siebie, no i się przygotuję już tak. Fajnie byłem, naprawdę, tak, jeżeli chodzi o, o takie, no wiadomo, mentalne moje tam wprawy i jakieś takie e, rzeczy, no to można powiedzieć, że czułem się super. Wczoraj rewelacja, dzisiaj też można powiedzieć, że fajnie, no tylko po prostu no błędy, błędy, jeszcze raz błędy. Brakło mi takiego rytmu trochę może startowego, no i nie wiem w sumie czego.
No, no, słuchaj, bo ty tak wiosną, latem mówiłeś, że lubisz hamburgera zjeść, jakiś kotlecik, ale ty widzę, jesteś taki, taki, taka żyłka.
No co ty, <laughs> żartuję.
No wiesz, ja nie widzę tu jakiegoś brzuszka, żebyś coś tu musiał spalać ekstra.
Wiesz, ja masa, nie? <laughs> Ja masa, nie, nie, no dużo, dużo mam. To tak mogę, mogę powiedzieć, że, że mam dużo, no ale...
Czyli trzeba zrzucić.
Znaczy, no ale to w mięśniu bardziej jest, nie? No bo to wiadomo, że tak jakby no burgerki tam w mięśnia poszły i, i tak jakby no nogi w sumie może nie, nie widać, bo mam spodnie, ale mam takie trochę, trochę cięższe yy, niż zimę, ale, ale taki jest plan, taki jest plan, bo e, tam już wrzesień, październik, e, waga, wa, tak, już e, będzie system, system trochę bardziej na zimę, e, trochę mniej burgerów, mniej piwa <laughs> i będzie dobrze.
No, tego się trzymamy.
<laughs> Taki jest plan, nie?
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Sponsorem programu był Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.